Cześć, tu Michał i witam na kanale Chef's Gear Polska. Każdy chyba miał okazję przynajmniej raz w życiu zjeść pączka. Może jednego czy dwa usmażył w domu. Ale co jeśli chcemy zrobić więcej niż jednego? Co jeśli chcemy zrobić więcej niż 100? Zapraszam do oglądania. Do takiej masowej produkcji przyda się profesjonalny, dedykowany specjalnie do tego celu sprzęt. I oto nasz partner, marka Royal Catering, przysłał nam tą oto maszynę. Zobaczmy co i jak, ale najpierw muszę się do niej dostać. Skrzynia robi wrażenie. Na pewno nie mamy tu do czynienia z jakąś zabawką, a pączkowym kombajnem. Żeby nie zanudzać Was rozbrajaniem tej drewnianej skrzyni, przyspieszmy to szybkim montażem. Na początek muszę stwierdzić, że jestem mile zaskoczony całym pakunkiem. Wszystko było naprawdę elegancko spakowane, bez żadnych luzów czy też latających elementów. Fajnym rozwiązaniem jest zastosowanie sklejki zamiast kartonu. Oczywiście przy większych sprzętach to już niemal standard, ale nadal zdarzają się magicy, co 100-kilogramową maszynę wyślą w jednowarstwowym kartonie z folią bąbelkową i na miejsce dochodzi ona zaklejona przez firmę kurierską toną taśmy. A skoro wspomniałem już o kurierach, to wszyscy wiemy, z jakim szacunkiem traktują oni nasze paczki, więc bardzo się cieszę, widząc taką skrzynię, bo przynajmniej wiem, że maszynce nic się w transporcie nie stało. A skoro już wszystkie części składowe mamy, to trzeba je teraz zmontować. W zestawie oczywiście jest manual, ale ja nie będę szedł na łatwiznę i postaram się urządzenia złożyć bez pomocy. Moim zdaniem wszystko w kuchni powinno być intuicyjne, a jeśli nie jest i jest zbyt skomplikowane, to zwyczajnie nie działa. Kolejne, co mnie mocno zaskoczyło, to jest rozmiar całego urządzenia. Zdjęcia na stronie kompletnie nie oddają rzeczywistych gabarytów. I co prawda spodziewałem się klunkra, ale mocno zdziwiłem się, jak odbierałem paczkę. Naprawdę warto w tym przypadku spojrzeć na stronie, na wymiary i dokładnie sprawdzić, czy mamy wystarczającą przestrzeń w miejscu, gdzie planujemy ten smażalnik wstawić. Oczywiście rozumiem, że dla osób, które zajmują się produkcją oraz sprzedażą pączków na co dzień, to nie jest wielka tajemnica. Ale ktoś, kto po prostu chce powiększyć swoją ofertę lub o zgrozo chciałby w chacie robić pączki, może się niemało zdziwić, jak zobaczy takie coś w paczkomacie.
A na koniec tylko wtyczki i można działać. No, chyba wszystko jest na miejscu, ale zanim uruchomię maszynę, spojrzę jeszcze szybko w instrukcję obsługi, żeby nie było, że pominąłem jakiś bardzo ważny krok. Bezpieczeństwo przede wszystkim, no i nie chciałbym tej maszyny zepsuć. No, chyba wszystko się zgadza. Czas przyjrzeć się wszystkim guzikom i pokrętłom. W sumie są ich dwa zestawy. Jeden do sterowania misą podawczą, drugi do sterowania samym smażalnikiem i taśmą. Do sterowania misą są dwa przyciski. Pierwszym włącza się obracanie misy, a drugim włącza się tłok. Następnie pokrętłem na korpusie ustawia się temperaturę, a potem jest opcja na pojedynczy lub podwójny rząd pączków. Kolejnym przyciskiem uruchamia się taśmę, a ostatnim pokrętłem ustawia się jej prędkość, czyli czas smażenia. Do zestawu są dołączone dwie dodatkowe formy do wyboru rozmiaru. Ja używam standardowej. Jeśli chodzi o jakość wykonania i wygląd, nie ma tu za bardzo o czym mówić. Sprzęt jest typowo profesjonalny, komercyjny i nie jest zaprojektowany po to, by cieszyć oko. I pomimo kilku delikatnych niedociągnięć tu i ówdzie sprawia wrażenie raczej solidnego. Jednak to, czy jest faktycznie niezniszczalny, sprawdzimy w kolejnych odcinkach i kolejnych testach. Co prawda w instrukcji jest jasno napisane, aby nie uruchamiać maszyny na sucho, ale bardzo bym chciał pokazać Wam, co się dzieje w środku. Mam nadzieję, że parę sekund nie zaszkodzi. Po włączeniu uruchamia się tłok, który wyciska ciasto. To wypada na półkę i taśma transportuje je do zapadki obrotowej. Ta obraca pączki, które przesuwane są w kierunku wyjścia. No to teraz czas na test bojowy. Zalewam więc olejem i uruchamiam sprzęt. Ok, wszystko burczy, grzeje, rusza się, więc najwyższy czas zrobić jakiegoś pączka. Dzisiaj pierwsze próby, także na przepis zapraszam w kolejnym odcinku, a że zbliża się Tłusty Czwartek, to chyba warto. No to wkładamy moje ciasto do misy podawczej i zobaczymy, co się dzieje. Co się tyczy działania. Tu pozbawię wszystkich złudzeń. Maszyna nie zrobi idealnych pączków sama. Trzeba dopracować recepturę, temperaturę i czas na podstawie prób i błędów. Niestety nie możemy po prostu zrobić pierwszego lepszego ciasta, wcisnąć guzik i pączki się zrobią. Także to na pewno wymaga trochę czasu i cierpliwości.
Ciasto nie może być ani za gęste, bo nie wyciśnie się z misy, ani nie może być też za rzadkie, bo po prostu wycieknie i zamiast pączków będziemy mieli bezkształtną bziakę. Jak już osiągniemy odpowiednią gęstość ciasta, to jeszcze trzeba popracować nad tą idealną proporcją czasu i temperatury. Ok, pierwsze pączki za płoty, ale zanim otworzę swój biznes, kilka słów o czyszczeniu. Ze względu na gabaryty nie ma tu większej swobody, ale maszyna ma kilka gadżetów to czyszczenie ułatwiających, jak na przykład kranik, za pomocą którego można zlać olej. Oprócz tego wszystkie elementy, które mogą ulec zabrudzeniu, można zdemontować za pomocą klucza nasadkowego. I to tyle, jeżeli chodzi o czyszczenie. Może nie jest zbyt intuicyjne, ale przy odrobinie wprawy można robić to całkiem sprawnie. Także przejdźmy do wniosków i obserwacji. Ogólnie rzecz ujmując, decydując się na tę maszynę do pączków, możemy spokojnie planować słodki biznes. Wydajność jest wystarczająca, by obsłużyć mały punkt w centrum miasta lub jakiś food truckowy event. Obsługa nie jest trudna i nawet szybko przeszkolony pracownik będzie mógł nią operować, więc nic tylko smażyć. Mam nadzieję, że przybliżyłem zasady działania tegoż oto urządzenia. Przepisy pokażemy w następnym odcinku, także zapraszam do oglądania. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach, a przy okazji poproszę o lajki i suby. Tym samym bardzo dziękuję Wam za oglądanie, a marce Royal Catering za dostarczenie kolejnego agregatu do naszych testów. Do zobaczenia!